To mamy, który to był krok już? Chyba siódmy.
Siódme. Siódme.
To był chyba siódmy krok. Co myśmy tam jeszcze mieli? Polisę O C mamy. No to już albo godzina, albo PESEL, bo zaraz sobie jeszcze tutaj sięgnę do swojej ściągawki i sobie przypomnę, co tam, co myśmy tam jeszcze mieli. A, no właśnie, ba-, bardzo ważna rzecz, czyli personel. No bo o personelu już troszkę rozmawialiśmy i dlatego, dlatego może mi to umknęło. Bo no zwłaszcza ci z Państwa, którzy nie macie wykształcenia medycznego, nie wykonujecie zawodów medycznych, no to oczywiście proszę pamiętać o tym, że tych świadczeń zdrowotnych muszą wykonywać, te świadczenia muszą udzielać osoby do tego uprawnione, czyli po prostu osoby posiadające ważne prawo wykonywania zawodu, czy to lekarza, czy lekarza dentysty, czy pielęgniarki, położnej, fizjoterapeuty, tak? Więc generalnie w zależności od tego, jaki sobie zakres świadczeń wymyślicie na samym początku, w tym kroku numer jeden, w tym kroku numer zero właściwie, to do tego zakresu świadczeń musicie sobie też dostosować nie tylko lokal, ale, ale i nie tylko sprzęt, ale i personel.
Mhm. Tak.
Bo to jest też o tyle ważne, że w przypadku ewentualnych kontroli Urząd Wojewódzki, który będzie Państwa organem takim głównym rejestrowym, będzie sprawdzał Państwa właśnie prawo wykony-, prawa wykonywania zawodu, prawa wykonywania zawodu Państwa personelu.
Mhm. Tak, w sensie, żeby to sprawdzać. Natomiast ja się zastanawiam, bo często jest tak, że na przykład, znaczy może przesadzam, że często, ale zdarza się tak, że jest na przykład placówka fizjoterapeutyczna i tam jest jeden ortopeda, albo jest na przykład taka placówka beauty i tam jest jeden lekarz, który robi takie no, zabiegi, konsultacje z medycyny estetycznej. No i jak do tego podchodzić? Czy wtedy na przykład taka placówka beauty powinna zarejestrować się już jako podmiot?
Jeżeli udzielane są świadczenia zdrowotne, to tak. I tu, i tu jest właśnie, tu wracamy trochę do tego kroku zero, tak?
To tak, no.
Czyli tego, co chcemy robić, bo mm, o wszystkim decyduje to, co będziemy chcieli robić. Czasami trudno jest rozdzielić, czy coś jest świadczeniem zdrowotnym, czy nie. No to taka Dobra wskazówka, no to jest zastanowić się, jaki jest cel tego świadczenia. Tak? Jeżeli to jest cel związany z, z diagnostyką, z, z leczeniem, no to jest to świadczenie zdrowotne. Ale jeżeli jest to cel związany na przykład z tylko estetyką, czyli jeżeli jest to taka stricte medycyna estetyczna bez żadnych tutaj uwarunkowań zdrowotnych, albo jeżeli to są, nie wiem, masaż relaksacyjny, nie będzie świadczeniem zdrowotnym, tak? Czy jakieś tam botoksy w usta też nie będą świadczeniami zdrowotnymi, tak? Ale na przykład y, ja lubię taki y, podawać jako przykład zabiegi z zakresu powiek, tak? Czyli blefaroplastyki i one bardzo często, jeżeli taki pacjent czy pacjentka przychodzi do, do takiej kliniki, która specjalizuje się w powiekach, no to często ten cel jest głównie estetyczny, tak? Poprawa wyglądu tych okolic oka. Natomiast lekarze w dokumentacji medycznej często wskazują, że cel był, że ten cel estetyczny był niejako przy okazji, a głównym celem był cel zdrowotny, na przykład związany z poprawą pola widzenia, tak?
Mhm.
To ma oczywiście daleko idące konsekwencje, tak? No bo to w zależności od tego, czy my to potraktujemy jako świadczenie zdrowotne, no to jest objęte polisą O C obowiązkową albo nie jest. V A T będzie albo zero procent, albo będzie normalnie owatowane. Więc tutaj tych niuansów jest sporo. Natomiast jeżeli rzeczywiście, jakby odpowiadając już na, na, na twoje pytanie wprost, jeżeli taka placówka co do zasady niemedyczna, ale właśnie zatrudnia personel medyczny do, do czynności, które będzie można podciągnąć pod te świadczenia zdrowotne, no to tak, to powinna się zarejestrować jako podmiot leczniczy.
Okej. Yy, dobra, i teraz jak ja też dobrze rozumiem, w tym punkcie ósmym, jak mamy ten personel, to też mm, tam w, przy tym wpisie do R P W D L my, po, my mm, odpowiednie poradnie otwieramy, tak?
Dokładnie tak. I dlatego dobrze jest się zastanowić, co chcemy robić, bo tak, już uzyskując regon medyczny, to tam wskazujemy we wniosku tylko numery P K D. Tu przy okazji zwracam uwagę, że się zmieniły od tego roku. Natomiast już rejestrując się w R P W D L-u, to tam wskazujemy nie tylko zakład czy zakłady lecznicze, jeżeli mamy tych zakładów więcej, ale też jednostki organizacyjne i komórki organizacyjne, czyli na przykład właśnie poradnie, gabinety, pracownie, tam trzeba wszystko precyzyjnie, precyzyjnie wskazać.
A czym się różni ta jednostka od komórki?
Wiesz co, jedno, to jakby struktura wygląda tak. Jest zakład, w zakładzie są jednostki i w ramach jednostki są komórki.
Mhm.
Przy czym Komórki w zasadzie, czytając przepisy, one w zasadzie nie są obowiązkowe.
Hmm.
Natomiast często urzędy wojewódzkie wymagają, żeby jednak te komórki wyodrębnić po to, żeby, no oni to argumentują tak, żeby było, dla pacjenta była jasna informacja, co jest robione w danej, w danej placówce. Ci z Państwa, którzy planują kontraktowanie z N F Z-em, no to tam też komórki trzeba będzie wyodrębnić. Natomiast to właściwie jest tylko taka formalna tutaj różnica między jednym a drugim.
Okej. Pojawiają się pytania, ja od razu powiem, że będzie taka sesja pytań. Proszę je sobie wpisać, jeżeli coś się Państwu nasunie po, po drodze, a ja będę je zadawał pod koniec naszego spotkania. Okej, czyli to rozumiem, natomiast tam pamiętam jeszcze pytanie, czy coś się w tym zakresie zmieniło. Kiedyś, jak u mnie byłeś, to rozmawialiśmy na ten temat, że jednym ze sposobów, bo ja rozumiem, że tak, mam, prowadzę placówkę, do tej pory nie miałem neurologa, przychodzi do mnie neurolog i powinienem wtedy zedytować ten wpis w tym R P W D L o, o poradnię neurologiczną.
Tak. Dokła-, dok-, dokładnie tak i na to jest generalnie czternaście dni. Natomiast praktyka urzędów wojewódzkich jest taka, że zanim ten neurolog zacznie przyjmować, to trzeba zrobić tę zmianę. I to bardziej chodzi o to, żeby później w trakcie kontroli nie mieć, nie mieć problemów. Natomiast też trzeba mieć świadomość, no właśnie, bo to, nie wiem, trochę mi tutaj coś wyje za oknem, mam nadzieję, że to nie przeszkadza Państwu.
Nie, nie, jest okej.
Okej, więc kontynuując, tu właśnie skoro już o tym rozmawiamy, czasami jest taka tendencja wśród klientów, że żeby we wniosku do R P W D L-u wskazywać no, bardzo dużo tych komórek organizacyjnych, bo mówi, a ja planuję sobie zatrudnić, prawda, tam neurologa, czy planuję sobie kardiologa za pół roku zatrudnić, czy za rok. To nie, to tak radzę do tego nie podchodzić, bo ten wpis powinien odzwierciedlać stan taki no, aktualny albo taki w najbliższej przyszłości, który będzie.
To już nie.
Czyli jeżeli, bo tam oczywiście można wskazać sobie w, przy składaniu wniosku datę rozpoczęcia działalności przez poszczególne komórki, tak? Można to sobie zróżnicować, prawda? Jeżeli kardiolog będzie na przykład od pierwszego marca, a neurolog od pierwszego kwietnia, to można to sobie tam y, zróżnicować. Natomiast y, zdecydowanie zalecam nie robić tego na zapas, bo później bardzo często się okazuje, że z tych planów nic nie, nie, nie wychodzi i to, to mówię po prostu z obserwacji, jak, jak to zazwyczaj jest. Więc lepiej jest na początku dać mniej, a ewentualnie później zrobić zmianę do R P W D L-u.